Witam Was bardzo serdecznie na kolejnej lekcji. Dzisiejszy temat to upraszczanie wyrażeń algebraicznych. Będziemy teraz wykonywać działania na wyrażeniach algebraicznych i na dzisiejszej lekcji będziemy dodawać i odejmować wyrażenia i powiemy sobie, jak to robić. I przyglądnijmy się na przykłady. Mamy uprościć wyrażenia, wykonując działania. I teraz tak, jeżeli mamy na przykład tak jak tu 3x plus 2x, to wykonujemy działania na liczbach, które znajdują się przed tymi x-ami, czyli 3 plus 2 i to jest 5. I do tej piątki dopisujemy po prostu x. Czyli wykonujemy działania na liczbach znajdujących się przed tymi x-ami, a x po prostu przepisujemy. I analogicznie będzie w następnych przykładach. Tutaj mamy dwójkę. No a teraz pytanie, jaka tu liczba jest przed tym a, które znajduje się tutaj. Pamiętamy, że tu jest jedynka, bo tam była taka umowa, że przy literze jedynek się nie pisze. Dlatego, no bo jak widzimy a, no to wiadomo, że jedno. Więc mamy 2 plus 1, czyli mamy 3. I dopisujemy literkę, czyli mamy 3a. Analogicznie w następnym przykładzie tu mamy 1c plus 0,4c, no to 1 plus 0,4 to jest 1,4. I oczywiście c. Teraz tutaj mamy odejmowanie i też wykonujemy działanie na liczbach, które znajdują się przed literami, czyli 4 odjąć 1 to jest 3. I przepisujemy y. Tu przy tego typu przykładach bardzo często pojawiają się błędy. Niektórzy z Was, jak liczą, to uważają, że 4y minus y to jest po prostu 4, że y się im odejmują. To tak nie działa. Tutaj odejmujemy te liczby, które znajdują się przed y, czyli 4 minus 1 jest 3. I to sobie trzeba zapamiętać, że tak się właśnie to liczy. No i następne mamy 2,5a minus 1a. No to mamy 1,5a.
A minus 7a, czyli znów tutaj mamy jedynkę, czyli 1 minus 7, no to pamiętamy z liczb ujemnych, że to jest minus 6. I dopisujemy a. Minus 2n minus 3n, no to znów minus 2 minus 3 to jest minus 5. I dopisujemy literkę. Minus b minus b, no to mamy tak, minus 1 i minus 1, czyli minus 2 i b. I teraz mamy takie wyrażenie dłuższe. Mamy dodać i odjąć, więc po kolei liczymy 4x plus 2x, no to będzie 6x. I odejmiemy od tego 8x, no to wyjdzie minus 2x. Bo znów na liczbach 4 plus 2 jest 6, a 6 minus 8 jest minus 2. I tu mamy kolejne podobne, tylko występują w nim ułamki. Więc minus 1z minus 4z, no to mamy minus 5z. Może tu sobie zapiszemy to, bo nam będzie ciężko w pamięci tak od razu liczyć. No i jeszcze mamy dodać 1 piątą z. No i mamy minus 5 plus 1 piąta, czyli tak jak wykonujemy działania na ułamkach to robimy, więc tu sobie możemy zrobić z tego ułamek niewłaściwy, minus 4 i 5 piątych z plus 1 piąta z. Teraz możemy już, tak jak na liczbach ujemnych, mamy minus 4 i 5 piątych plus 1 piąta, no to zostanie nam minus 4 i 4 piąte z. Dalej mamy też działanie na ułamkach. 3 czwarte a minus a. No to tu wiemy, że tu jest jedynka, czyli możemy sobie znów, tak jak żeśmy ułamki odejmowali od siebie, zamiast tej jedynki wstawimy sobie 4 czwarte a. No tą jedynkę zamieniamy na ułamek, który pasuje do tego wcześniejszego. No i jak to odejmiemy 3 czwarte minus 4 czwarte, no to wyjdzie nam minus 1 czwarta a.
I jeszcze następne mamy 3b minus 1 i 2 dziewiąte, no to znów z tej trójki sobie robimy ułamek niewłaściwy 2 i 9 dziewiątych b minus 1 i 2 dziewiąte b, to się równa. No i odejmujemy, zostaje nam 1 7 dziewiątych b. I kolejne, <clears throat> tu mamy 3 piąte x, najpierw minus 0,75 x, a możemy sobie pozamieniać ułamki, tak jak żeśmy to robili, albo na ułamki zwykłe, albo na dziesiętne, jak nam wygodniej, jak się da. A tu na przykład możemy sobie zmienić na dziesiętny, więc 3 piąte to jest po rozszerzeniu 6 dziesiątych, czyli mogę zapisać to w ten sposób. No i teraz elegancko sobie możemy na tych liczbach wykonywać działania. 6 dziesiątych minus 75 setnych, no to nam wyjdzie wynik na minusie i wyjdzie 15 setnych x na minusie i jeszcze minus 2x. No to mamy ujemną minus ujemną, to trzeba je dodać tutaj, więc mamy tutaj minus 2 i 15 setnych x. Tak wygląda sprawa z tym upraszczaniem wyrażeń algebraicznych, jeżeli chodzi o dodawanie i odejmowanie. Tak naprawdę wystarczy potrafić wykonywać działania na liczbach całkowitych, na liczbach wymiernych, a te literki to się tylko dopisuje. Więc myślę, że kto opanował działania na liczbach wymiernych, no to bez problemu sobie z tym zagadnieniem poradzi. Na dzisiaj to wszystko i do usłyszenia na kolejnej lekcji.